Ej, Ronaldo! Trenował cię Fergie?
Jak zapewne domyśliliście się z intro, wraca do nas dawno niewidziany quiz ponownie wygrzebany przez Adriana Ledziona, któremu dziękuję za podesłanie propozycji, czyli czy ten trener trenował tego piłkarza?
Dzięki.
Tak, czy Fergie trenował Ronaldo?
Chyba się to tylko pojawiło raz na kanale Fortuny, tak więc dla wszystkich zainteresowanych, tym, którym się spodoba dzisiejszy odcinek, to odsyłamy właśnie tam.
Su. Tam.
A przy okazji dzisiejszy odcinek jest ponownie organizowany we współpracy z Surfsharkiem. Adamie?
V P N, słuchajcie, wraca i to jest naprawdę fajna usługa, którą ja z całego serducha polecam, bo ona umożliwia zdecydowanie lepszy research, dochodzenie do przeróżnych informacji niedostępnych w Polsce. Razem z Surfsharkiem jesteśmy w stanie dotrzeć do B T Sports, Sky Sports, tych wszystkich źródeł poblokowanych u nas w kraju.
Dokładnie, komfort użytkowania sieci.
Tak jest.
Można dotrzeć do treści niedostępnych na co dzień, tak więc zdecydowanie więcej rzeczy pojawia się na horyzoncie.
Pamiętajcie jeszcze o bezpieczeństwie w sieci, a do tego dochodzi antywirus. Darmowy antywirus, nawiązując do klasyka.
No właśnie, jakiego filmu? To pytanie dla Was.
Tak, od pierwszego czerwca do czwartego lipca mamy opcję darmowego antywirusa, tak więc oprócz trzech miesięcy za darmo i osiemdziesiąt trzy procent zniżki z kodem PILKARZYKI, darmowy antywirus. Wbijajcie do linku w opisie, a my co? Przechodzimy już do dzisiejszego odcinka. A w pierwszym przykładzie mamy do czynienia z Sarim i Higuainem.
O, ho, ho, dobry, fajny, ciekawy przykład, bo tutaj...
Tak czy nie?
No.
A nie, bo nic nie będę mówił, bo jeszcze podpowiem coś przez przypadek.
Trenował go czy nie trenował?
Intrygujące. Intrygujące. Nie no. Nie no. No tak. Albo nie.
Nie no, wiadomo, że raczej tak, no.
To jest, jak Adrian zaznaczył, przykład rozgrzewkowy i oczywiście tak, trenował go w trzech drużynach, bo i w
Tak, tak. No.
A
I w Napoli.
Chelsea, i w
faktycznie, Chelsea
I w
Juve, i w
też.
Napoli, no.
Napoli.
Faktycznie.
Więc tutaj akurat było łatwo do tego dojść.
A pamiętamy wszyscy, jak mocne gromy posypały się na Higuaina, kiedy już w Chelsea grał pod Sarrim i dostali baty od City. Pamiętasz, Krzywy?
cztery zero to było?
Pięć, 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 pięć.
pięć, tak, pięć, pięć.
Runda druga. A tutaj Ranieri i Harry Kane.
A to jest ciekawe również.
O kurczę.
To jest bardzo interesujące.
Nie wiem, czy wszyscy pamiętają ten wątek wypożyczenia Harry'ego
Do Leicester oczywiście.
do Leicester
No pytanie tylko, czy się panowie spotkali, bo to nie jest takie łatwe, jak niektórym może się wydawać.
City.
No, Adam już ma, Krzywy już dopisał.
Nie, ja nie mam, ja nie mam.
A, nie masz, okej.
Um, jeszcze się zastanawiam. Jedną rzecz tylko sobie kalkuluję.
Kalkulus, tak zwany.
Moim zdaniem Kane był na wypożyczeniu u Pearsona. Nie u Ranieriego, nie u Ranieriego, więc nie.
Tak, też tak mi się wydaje.
Nie trenował.
No.
Kane był w dwa tysiące trzynastym roku chyba wypożyczony do,
No,
Wcześniej, wcześniej.
do Leicester.
wcześniej.
trzynaście, czternaście chyba tak to było.
Wyp. Chyba sam trzynasty, wiesz, rok.
No dobra, możliwe. No ja nie pamiętam dokładnie.
Tak coś mi mignęło na wiki.
Jeżeli sprawdzałeś, to, to wierzę tak.
Runda trzecia. Pellegrini i Ronaldo, który dzisiaj się w intro pojawił.
Mhm. No Ronaldo.
Tak.
O tak.
Gościnny. Z liftingiem twarzy.
Swoją drogą, swoją drogą u Fallona był.
Na gorsze.
U Fallona był Harry Kane ostatnio i wypowiadał się na temat tego wypożyczenia w Leicester.
Tak?
Nawiązywał do niego.
O.
Że inspirował się wówczas chyba Tomem Bradym, czy coś w tym stylu. No, w każdym razie to było pod amerykańską publikę przygotowane.
Co on tam robił?
Nawet w piłkarzyki grali. A, trzeba sprawdzić, słuchajcie.
A, tantiemy. Hmm.
Ehm,
No.
no to, to też ciekawy przykład. No, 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 no. Bo tak, tu mamy...
Czy C, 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 C.
Ehe, no, ciekawe.
A jak było w, jak było w intro?
Ciężkie, ciężkie, no. Czy
E,
A, czy
Fergie, czy Fergie to
Ferki.
Fergie ci trenował?
trenował?
Myślałem, czy ten trener ci trenował, bo tak to jeszcze już mi się okazało, że daliście odpowiedź poprawną.
Nie no, chyba tak, bo to jest co, Schuster, Ramos i później... No chyba tak, dałem, że tak, tak.
Oczywiście, że tak.
Tak, jak najbardziej. Nawet pierwsze,
Dwa sezony, czy...
No z dwa chyba.
najśmieszniejsze jest to, że wpisałem e, Pellegrini w Google grafice i e, Pellegrini <laughs> chyba na czwartym albo piątym miejscu wyskoczyło mi ich wspólne zdjęcie.
Dwa sezony. Nie wiem, dlaczego mi się to tak długo... No, no to proszę bardzo. Nie wiem, dlaczego tak długo mi to zajęło, ale...
Więc z automatu. Runda czwarta.
Węszyłem tu jakąś zagwozdkę, węszyłem.
Ancelotti i Ibra. Dwóch zwycięzców tego sezonu.
O kurde, czekaj.
I jeden i drugi pokazał, na co go stać.
Tak.
Pokaż. Nad. Ale nie jeden raz.
No, no. No, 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 no.
Słuchaj.
Szybko zapisałem, ale za każdym razem jak szybko zapisuję, to potem się okazuje, że jest duża kompromitacja i że źle myślałem, więc
Słuchaj, ajaj. Że masz dobrze.
No dobra.
zobaczymy. Dałem, że w P S G, tak, że się spotkali.
A odpowiedzią poprawną jest tak.
Kurde, P S G!
P S G.
Zapomniałem o P S G!
Ha!
Prawidłowa odpowiedź.
Damn!
Nice.
Damn, damn.
Kurde.
Damn, damn, damn.
Runda piąta.
I wish you could smell what I'm smelling. You bites the fry and fry bites back, my man. Damn, damn, damn.
Damn, damn. Guardiola i Fabregas. Sesku i Pepu.
Sesku to brzmi tak, jakby Adam na live był i zamiast Martinku mówił Sesku, Sesku.
That's cool.
Sesku, Pesku.
That's cool.
To tak po, trochę, po czesku trochę brzmi.
Tak, tak, tak. Właśnie nawiązuję. Pamiętam, jak byłem kiedyś na wakacjach i była taka malutka dziewczynka, która do psa wołała Pesku, Pesku. <laughs> No.
Czeski to jest...
Eee, krzywy?
Oczywiście, że tak.
Tak.
Patrzcie.
Tak. Jak najbardziej.
Był fałszywym napastnikiem.
Pasa. Pasa. Pasa.
Szóstka. Gattuso i Jorginho.
No. <laughs>
Num. Uuu, tutaj Jorginho, uuu, taką minę ma. Ewidentnie po to. Uuu.
Ja myślę, że ktoś napisał to w es em esie. Oj, nie, nie.
No, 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 no.
Minęli się. Jak najbardziej.
Nice! Dzisiaj dobrze idzie, kurde, jakie żniwa.
Full.
Kurde, ale ten
W, W, W.
sześć na sześć.
Carlo i P S G, jak ja mogłem o tym zapomnieć?
Krzywy pięć na sześć.
Six.
Runda siódma.
Fajne przykłady dzisiaj.
Wenger i Lacazette.
Alex Lacazette, ty, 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 ry. Alex Lacazette, ty, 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 ry. No, krzywy.
Przecież tego nawet nie chcesz w tym klubie. To dlaczego
Jak to?
Na ławkę go chcę.
przyśpiewujesz?
Mówiłem o tym, że się przyda. Tak, no oczywiście, że tak.
Ściągał go, nie?
Tak, go kupował.
No tak, no nie, no nie może być innej opcji, no.
Więc nie może być innej opcji. Chyba że, chyba że ktoś przed Wengerem go ściągnął.
Ale niektórzy mogliby się tutaj... Niektórzy mogliby się tutaj potknąć.
Runda ósma. Pocze i Højbjerg.
Højbjerg.
Pierre-Emile Højbjerg.
Oj, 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 oj.
No, tu oczywiście nie chodzi o ten klub, w którym obecnie jest pan po prawej.
No właśnie.
Chodzi o ten wcześniejszy. E, krzywy?
No według mnie nie. To jest za wcześnie chyba.
Nie.
A prawidłową odpowiedzią jest nie.
No.
Yeah! Kurde, ale lecimy dzisiaj, Boziu!
Bardzo dobrze, Adam, z kompletem. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow.
Niesamowite, lecimy na planetę tego. Afterka, jak to ona się nazywa? Spok, co to za język jest? Planeta...
Wyliczanka to jest.
Ja wiem, ale oni lecili na planetę jakąś. Zapomniałem, na jaką planetę oni lecili.
Nie wiem, ale lecimy z tym, z tym, z tym.
Dobra, nieważne. Przypomnę sobie po materiale, bo teraz nie ma czasu.
Runda dziewiąta.
Lecimy z tym, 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 tym.
Klopp, Immobile.
Mm.
Immobilus!
Wiedzą, nie wiedzą. Ale się dowiedzą zaraz.
Dowiemy się za chwilę. To jest trudny przykład. To był trudny przykład.
No, to jest trudny przykład.
Chodzi oczywiście o Lazio.
To jest trudny przykład.
Tak.
Wydaje mi się, że...
Pamiętna kariera Kloppa w Lazio.
Kloppa w Lazio. Wszyscy pamiętamy dokładnie.
Pamiętamy.
Wpisujcie miasta, które pamiętają.
Dobra, dałem, że nie.
Według mnie tak.
A odpowiedzią poprawną jest tak.
A, i wyrównanie.
Jest.
Kurde.
Krzywy, krzywy.
To jest który sezon?
Dobrze.
czternaście piętnaście?
No zaraz po lewym chyba go ściągnęli, mi się wydaje.
trzynaście czternaście to musi być w takim razie wcześniej.
Runda dziesiąta. Sterling i Klopp.
Okej.
I tutaj oczywiście ten epizod Kloppa w Manchester City.
Aha, aha.
Kur.
Też pamiętne. Wpisujcie inne miasta z kolei, które pamiętają.
To jest ciężki, to jest kolejny ciężki przykład.
No. Adam, masz?
Chyba nie, bo raz już jest siódmy rok teraz w City.
Wydaje mi się, że nie.
Mijanka tutaj była.
Tak, mijanka, no.
Czyli mamy remis i dobraliśmy do ostatniej rundy, jedenastej, więc ona okaże się tą decydującą.
Uch.
I w tym przykładzie mamy do czynienia z duetem Solskjaer i Lukaku.
No był mu ukłon w moją stronę, teraz ukłon w stronę krzywego. Nie no, przecież to jest przejście w połowę, to musi być tak. Tak.
Oczywiście, że tak.
Tak, tak, tak.
Tak, brawo, mamy remis, fanfary, yeah, fiesta!
Kurde, myślałem, że coś Adam tutaj zlaguje, ping będzie za
Nie, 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 nie.
Gratulacje, gratulacje.
duży i że się uda.
Nie, przypomniałem sobie, przypomniałem sobie Paryż przecież.
Chcę zapisał dziesięć.
Wystarczy.
No Paryż, Paryż, no.
Wystarczy Paryż sobie przypomnieć.
Paryż, dwie bramki Lukaku, jedna tego, Rashforda.
No nic. Dziękujemy bardzo i widzimy się już jutro z kolejnym materiałem, tak więc bądźcie czujni, trzymajcie się.
Dzięki.
Elo!
Cześć.
Cześć.